Myśmy przed pandemią odnotowywali po kilkadziesiąt, czasami powyżej 100 przypadków kiły i to najczęściej były to osoby zawodowo związane z uprawianiem seksu. Natomiast jeżeli spojrzymy dziś, że mamy prawie 3000 przypadków za 2023 rok i są to osoby, które nie mają nic wspólnego z branżą seksualną, to to pokazuje, jaka jest skala zjawiska. Mamy kilkunastokrotny wzrost zachorowań na kiłę u osób, które po prostu prowadzą normalne życie, kontakty seksualne. Tyle tylko, że zapomnieliśmy o tej chorobie, że właśnie jest to problem, który może pojawić się u osoby, która ma dużo kontaktów, jest otwarta na nowe znajomości, a zapomina po prostu o elementarnym bezpieczeństwie.
Niestety musimy potwierdzić, że zauważyliśmy zachorowania na kiłę nawet wśród pacjentek ciężarnych. To jest na szczęście grupa, która w dalszym ciągu ma rekomendowane badania w tym zakresie, ale kilka przypadków wrodzonej kiły u dzieci w ostatnich latach stwierdziliśmy. To wielki problem dla mam w ciąży, to wielki problem dla tych dzieciaków. Nieleczona, niezdiagnozowana kiła to wielkie konsekwencje dla dzieci w późniejszym życiu.
Trzeba sobie uświadamiać, że skoro jest zakażenie drogą kontaktów seksualnych, to zawsze ta populacja, która jest aktywna seksualnie, czyli od młodych lat młodzieżowych do późnej starości w dzisiejszych czasach, człowiek aktywny seksualnie potencjalnie ma ryzyko zakażenia się tą chorobą, tak samo jak kiłą czy innymi chorobami. Nie powinien wygrać wstyd, a to mamy niestety w naszej kulturze przez lata zakorzenione, że po pierwsze choroby przenoszone drogą płciową to są wstydliwe choroby, a jeżeli ktoś ma HIV, to znaczy, że on się źle zachowywał. I mamy stereotypy w głowie, że HIV to jest choroba prostytutek, narkomanów, jakichś takich ludzi, którzy mają wielu partnerów i tak dalej. To się bardzo zmieniło w ostatnim czasie. Dzisiaj HIV to jest choroba w białych kołnierzykach, jak to nazywamy. Ludzi, którzy są na wysokich stanowiskach, są celebrytami, są politykami i zmienia się jakby model, prawda, w tej chwili takiego spojrzenia na człowieka zakażonego. I młodym ludziom trzeba właśnie wskazać poprzez kampanię, że to nie jest jakieś tabu, to nie jest coś, co pod dywan się da zamieść, ponieważ konsekwencje z ukrywania zakażenia mogą być naprawdę tragiczne.